Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dzisiaj trafiamy do kolejnego świata z LEGO Super Mario i tym razem jest to pustynna kraina. Pamiętacie, ostatnio byliśmy w Grzybowym Królestwie, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to zapraszam i rekomenduję zacząć właśnie od niego. No a dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. No i pamiętam, ostatnio obiecałem wam, że tutaj zaczniemy w stroju kota. No ale niestety nie udało się zdobyć tych itemków, więc mamy zwyczajnego Mario, ale to będzie miało pewne uzasadnienie fabularne, więc zapraszam. A jeżeli jeszcze nie zostawiliście łapki w górę pod tym filmem, to to jest najlepszy moment, a my tymczasem przyglądamy się tej krainie. O co tutaj chodzi? No cel jest prosty, tak jak zawsze. Pokonać wszystkie przeciwności, no i dostać się do kolejnego świata. Wychodzimy z tej oto zielonej rury, no i przyglądamy się. Gdzie są najbliżsi przeciwnicy, gdzie tutaj warto by pójść? No prawdopodobnie do tego sklepu, który jest swoistym centrum tego poziomu. No i tutaj mamy jakichś wrogów na dole, o, w tych czerwonych skorupach. Jakby tutaj ich pokonać? No można by było naskoczyć, ale mamy też jakąś zieloną skorupę. No to spróbujmy w ten sposób. Pyk, i już się udało. I jeszcze, żeby zdobyć monetę, no to naskoczmy na tych niemilców razy dwa, bo ten drugi wyskoczył gdzieś tam z tej planszy. No dobra, no to wchodzimy do sklepu. Tutaj musimy uważać, bo są takie elementy tej planszy, co by mogło naprawdę zaboleć w tych dolnych partiach pleców, jakbyśmy po tym przeszli. No więc bezpieczniej jest gdzieś tam iść tędy. Dzień dobry. Witaj, handlarzu, pokaż mi swoje towary. Ja jestem tylko ochroniarzem, wejdź do środka, mój szwagier obsługuje sklep. Okej. No dobra, no to musimy zdjąć dach, bo inaczej nic byśmy tam nie zobaczyli. Właściwie czy to jest dach, czy raczej taras, no później się temu przyjrzymy, a co znajduje się w środku? Całkiem bogaty asortyment i pozwólcie, że trochę przestawię ten kadr, żebyśmy jeszcze lepiej widzieli, co jest w środku. No, z tego co ja tutaj widzę, to ten sklep ma całkiem bogaty asortyment, od jakiejś latarni aż po jedzenie na broni skończywszy, ale tutaj za sklepikarzem jest jakaś ciekawa mapa. No to może zagadajmy do tego oto chłopka, który jest tak niski, że musi tutaj sobie siedzieć na jakimś stoliczku. Witaj, handlarzu, pokaż mi swoje towary. Witaj, Wiedźminie. Chwila, jestem hydraulikiem. Słyszałem o szkole wilka, szkole niedźwiedzia oraz szkole żmii, ale szkoła hydraulika? Może nawet bardziej nam się przydasz? Co się dzieje? Macie dla mnie jakąś robotę, mości panie? Tak, napraw studnię, a dam ci mapę do kolejnej krainy. Nie mam przy sobie narzędzi. <laughs> Więc ja nie mam mapy.
No, co tu zrobić? Gdyby nie ten ochroniarz, może można byłoby porwać tą mapę i po prostu trafić do kolejnego poziomu, ale tak jest to dosyć ryzykowne. Zobaczmy, może znajdziemy gdzieś narzędzia i wtedy uporamy się z tym questem. Ale, co tutaj się znajduje? Czy to nie jest jakaś wielgachna krewetka? Ojejku, na takiej pustynnej krainie? Skąd to się tutaj wzięło? Może zapytajmy jeszcze handlarza. Sprzedawco, co to za wielgachna krewetka tutaj w witrynie? <laughs> Wiedźminie, nie interesuj się, bo kociej mordy dostaniesz. Oho, bywaj. No cóż, co tu zrobić? Trzeba zakasać rękawy i poszukać tych narzędzi. Może zacznijmy od pierwszego budynku zaraz przy starcie. Zazwyczaj nie ma tam rzeczy, których potrzebujemy, no ale zerknijmy, to jest chyba łaźnia. Otwórzmy te drzwiczki, pokonajmy tych przeciwników, którzy tutaj zaraz przed nią stoją, no i zaglądamy do środka. Mamy tam przepychaczkę, całkiem ładnie to jest urządzone, jakieś ręczniki, ale niestety nigdzie nie widać takich potężnych narzędzi. Dlaczego tutaj nie ma toalety, tylko taka niewielka umywalka? No bo kupy to właściwie leżą wszędzie. Znalazłem takie dwie, malutkie, to pewnie jakieś niewielkie stworki zostawiły. O, znalazłem również też moją, ale to chyba nie powinienem wam pokazywać. Idziemy, szukamy dalej narzędzi. No i tak sobie biegał ten Mario od domku do domku, sprawdzając każdy budynek, bo może właśnie tam są narzędzia i w pewnym momencie zaczął niepokoić rodzinę Gumby. Zerknijmy, no może tam znajdziemy jakiś młotek, jakieś obcęgi i coś, co się przyda do naprawy studni. Niespecjalnie. Co tam mamy? Jakiś hamak, zapasy i to są chyba hodowcy strusiów, no bo tutaj przy ich domku jest kilka takich zwierząt, które o dziwo nie uciekają, bo nawet nie ma żadnej zagrody. No nic, chyba trzeba z powrotem naczepić ten dach, a zastanawialiście się kiedyś, że ten Mario to taki brutal, on w sumie naskakuje na te gumby, a one mają jak widać swoje rodziny, swoich znajomych, swoje dzieci, no a ten tutaj tak po prostu wchodzi na nich z butami. Ale, bo my tu gadu gadu, a czy właśnie na tym dachu nie ma młotka oraz stroju Mario budowlańca? No w takim układzie musimy się koniecznie tutaj dostać. Tylko jak? Nie ma żadnej drabiny, jest tutaj bardzo wysoko. No może przez ten taras, który widzieliśmy na początku? Spróbujmy. Ja już chyba wiem, o co tu chodzi. Widzicie tą małą zieloną roślinę? Idę o zakład, że Mario chwilę po niej poskacze i za chwilę ona się stanie naprawdę wysoka. O! Widzicie? Teraz już możemy wejść na ten taras. Hyc, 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 hyc. Dobra, ale tutaj będzie pewnie dużo skakania, więc pozwólcie, że ja trochę przeorganizuję ten kadr i czekamy na kolejne wyzwania.
Zobaczcie, tutaj na tym tarasie są tylko takie postacie, które albo bardzo wysoko skaczą, albo mają skrzydła. Tym razem nas to jednak nie interesuje. Miejmy nadzieję, że ten King Boo też nie będzie chciał nas zaatakować. My przesuwamy się tutaj po właśnie te narzędzia. Zobaczymy, co wylosujemy. O, więcej monet. No i tutaj musimy koniecznie zgarnąć tą gwiazdkę. Wiecie dlaczego? Bo tam będziemy mieli do pokonania ducha. A z gwiazdką to zawsze łatwiej, przyjemniej, no i szybko go trzeba pokonać. Mamy to, mamy, czyli możemy odetchnąć i zaraz już tutaj dostajemy się do narzędzi. Mario, gdzie ty tam stoisz? Czy ty płoniesz? No nie, trzeba cię uratować. To był przecież tylko jakiś czerwony dywan. Zróbmy sobie tutaj punkt kontrolny i zaraz się przebieramy. Zobaczymy, czy te narzędzia, które tam znajdziemy, pozwolą nam dokonać napraw przy tej studni. No dobra, pora przeszukać ten fyrtel. Najpierw zajrzyjmy, co też mamy w tej oto skrzyni. Uda się otworzyć? Chyba tak. Co tutaj będzie? Dobra, więcej monet, no jak najbardziej. To jest ok. Więcej pieniędzy to więcej wszystkiego w gruncie rzeczy. No może poza miłością, nieważne. Tutaj, co my tutaj mamy? Aha, jakiś quest poboczny. Dziecko zgubiło zieloną maskotkę z jakąś białą wstążką. Nie, tym się nie chcę zajmować. W każdym razie, jeżeli wy będziecie widzieć taką oto maskotkę, jakąś zieloną, no to dajcie znać w komentarzu. A tutaj, no po drugiej stronie właśnie tej wieżyczki mamy, wreszcie to mamy, jest młot, którego będzie można użyć oraz mamy przebranie Mario budowlańca. Mam tutaj kiepski dostęp, ale tak, no nie ma wątpliwości, to jest to i odpowiedni kask. Na dodatek znaleźlibyśmy tutaj kilka innych drobnych, cennych przedmiotów, ale w sumie nie tego dotyczy nasza misja, więc zabieramy się stąd i widzimy się tam na dole przy studni. No dobra, pora się przebrać, zabrać się za ten wielgachny młot i może coś tutaj podziałamy, może coś poradzimy. Najpierw zacznijmy od tego kasku. Teraz mamma mia, zdejmujemy spodenki. No i wreszcie, wreszcie weszliśmy w tryb budowlańca. I co by nam się tutaj jeszcze przydało? No pewnie jakiś młot. No to cyk, wrzucamy mu tutaj do tego ustrojstwa. No i stukamy. Może naprawimy tą studnię. Jak myślicie, ile czasu to nam zajmie?
A few minutes later.
No powiem wam, stukam i stukam tym młotkiem i niestety nic się nie dzieje. Idziemy do handlarza, bo może tutaj problem leży gdzieś głębiej.
Handlarzu, naprawiłem studnię, ale nadal nie ma wody. Czyli nie naprawiłeś. Chcę swoją zapłatę. Jak będzie woda, to będzie mapa. O, zdenerwowany Mario nie wiedział, co robić, no stwierdził, że wyładuje swoją złość na pobliskich małych zwierzaczkach i wykurzy je ze swojej norki. <laughs> No, nie róbcie tego. Niedobrze wyładowywać złość na innych, no ale co tu zrobić? Trzeba dokonać jakiegoś śledztwa. Dlaczego nadal nie ma wody? No i tak, po krótkim dochodzeniu okazało się, że pewien kaktus ma tak rozbudowaną sieć korzeni, że wypija dosłownie wszystko z podziemnego źródła, z którego czerpie studnia. Dlatego Mario teraz musi sobie z nim po męsku porozmawiać. Ej, kaktusie, wiem o twoich występkach. A? To znaczy? Wypijasz całą wodę z gleby. Nie wstyd ci? Nie. No i co teraz ma zrobić ten nasz Wiedźmin Mario? Jakiego znaku użyć? Od teraz przestaniesz wypijać wszystko, a mieszkańcy będą zadowoleni. Tak, właściwie to nie potrzebuję aż tyle wody. W końcu jestem kaktusem. Nie będę już wypijał wszystkiego. No. No i zobaczcie, krótko po tej rozmowie cała okolica stała się zielona. Nawet mieszkańcy wyszli, żeby zatańczyć koło studni, no bo w końcu tutaj było bardzo sucho, a teraz wreszcie jest woda. Handlarzu, znów jest woda, wyskakuj z mapy. Dobrze już, dobrze, prawda, będzie nam się tutaj żyło lepiej. Oto twoja mapa. A nie chciałbyś się podjąć jeszcze jednego zadania? Nie tym razem, dawaj mapę, bo stracę cierpliwość. Dobrze już, dobrze, bierz ją. Myślałem, że pomożesz nam pozbyć się tego ducha nad łaźnią. Nie tym razem, uciekam do kolejnego świata. Nie tym razem, powiedział po raz trzeci Mario, a kiedy tylko wziął w swoje dłonie delikatną mapę, nagle gdzieś tam przy łaźni zaczął się materializować portal do kolejnej krainy. No wreszcie, koniec chodzenia po tej piaszczystej krainie, idę do kolejnego świata. Cześć, do zobaczenia! Brum. No i to koniec tej historii. Mam nadzieję, że trochę się ze mną pośmialiście. No, chodziło tutaj bardziej o ciekawą historię, a niekoniecznie o budowlę, chociaż mam wrażenie, że niektóre rozwiązania tutaj są ciekawe. Ostatni raz zerknijmy sobie jeszcze na tą oazę, która tutaj powstała i można by powiedzieć, że Mario odmienił tą krainę. I bardzo dobrze. Teraz spotykamy się na trzecim, ostatnim poziomie, ale to nie wiem, pewnie za kilka miesięcy. Hej, hej, hej!